Witam Was, z tej strony Bartek, zapraszam na recenzję Nubii N jeden Lite. Na sam początek takie wprowadzenie do tego modelu. Cena około osiemset złotych, natomiast sama specyfikacja jest, powiedziałbym, mocno budżetowa, tak więc myślę, że na sam początek mogę to już powiedzieć, że to nie będzie zbyt pomyślna recenzja dla tego smartfona. Natomiast przejdźmy sobie do wykonania i rzeczywiście tutaj muszę powiedzieć, że wykonanie chyba jest rzeczą, która najbardziej mi się spodobała, jeśli chodzi o ten konkretny model. Jeśli chodzi o plecki, znajdujemy tutaj klapkę. Możecie również zwrócić uwagę, że ta klapka nachodzi także na ramkę urządzenia i generalnie jest to bardzo fajny materiał, ponieważ ta klapka jest w tym wypadku wykonana z takiego szorstkiego, fajnego, chropowatego w dotyku tworzywa sztucznego. Generalnie nie zbiera to, nie zbiera to jakoś mocno zabrudzeń, one są troszeczkę widoczne, ale tylko pod światło. No i co najważniejsze to to, że tego typu materiał nie będzie się po prostu rysować i to jest na pewno dość fajna kwestia. Elementem, który wyróżnia z pewnością design Nubii N jeden Lite jest ten taki element, gdzie znajdujemy obiektyw aparatu, gdzie znajdujemy diodę L E D do zdjęcia, a także gdzie znajdujemy skaner linii papilarnych. Naprawdę to wygląda bardzo fajnie, jest to taki element, który na pewno dodaje choć trochę ciekawego polotu do designu tego smartfona, o tym na pewno muszę tutaj wspomnieć. Natomiast co mi się nie do końca spodobało, to samo spasowanie klapki. Ona oczywiście przylega do urządzenia, natomiast no, mam często takie wrażenie gdzieś tutaj dotykając, że ona troszeczkę pływa na tych swoich zatrzaskach i nie jest do końca dobrze tutaj przylegająca. No i także no, można tutaj paznokieć po prostu włożyć pomiędzy tutaj tą szczelinę, pomiędzy obudową a także klapką, no i po prostu to odchylić z zatrzasku, także no, to nie jest zbytnio fajny efekt, natomiast no, muszę na pewno powiedzieć, że materiał, który został użyty do wykonania klapki tego smartfona, jak najbardziej przypadł mi do gustu. Jeśli chodzi o przednią część tego smartfona, znajdujemy tutaj taki element w kolorze złotym, który również wprowadza choć też trochę tego polotu do designu tego smartfona. Jeśli chodzi o szkło, niestety w specyfikacji nie znalazłem informacji na temat, jakie to jest szkło. Natomiast co mogę na pewno zauważyć, to to, że na pewno ma powłokę oleofobową. Trochę oczywiście tych zabrudzeń zbiera, natomiast również warto wspomnieć o tym, że jest to szkło dwa i pół D, tak więc na rantach jest tutaj delikatnie zaokrąglone. Z przodu znajdujemy również diodę L E D do sygnalizowania nieodebranych powiadomień, a także jeśli chodzi o prawy górny róg, w tym miejscu znajdujemy diodę L E D do podświetlania zdjęć typu selfie. Tylną klapkę możemy ściągnąć w bardzo prosty sposób, ponieważ wystarczy tutaj podważyć na samym rancie i możecie zwrócić uwagę, że tutaj już ta klapka nam wyskakuje z tych zatrzasków. Jest to na pewno już trochę archaiczne rozwiązanie, ponieważ już nawet bardzo mało smartfonów w tej kategorii cenowej po prostu ma zdejmowalną klapkę. Tutaj to rozwiązanie po prostu jest, tak więc musimy sobie ściągnąć klapkę z zatrzasków.
O czym również muszę tutaj wspomnieć, to to, że pomimo tego, że tą klapkę możemy samodzielnie zdemontować, niestety nie ma tutaj możliwości samodzielnego wyciągnięcia baterii. Co również na plus, jeśli chodzi o ten model, to to, że jest to smartfon Dual SIM, mamy dwa sloty na dwie karty microSIM, a także pod klapką znajdujemy slot na karty microSD do pojemności stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. Na prawej krawędzi tego smartfona znajdujemy również przyciski funkcyjne, czyli przycisk do sterowania głośnością, a także przycisk power. Są one naprawdę dobrze spasowane w tej klapce, mają dobrze wyczuwalny skok, nie mają też zauważalnego luzu, tak więc to jest na pewno informacja na plus. O czym również warto wspomnieć, to komfort prowadzenia rozmów głosowych. Generalnie stoi to wszystko w tym wypadku na dość dobrym poziomie. Zawsze rozmówcę dobrze słyszałem, rozmówca również zawsze mnie dobrze słyszał, tak więc z tym nie ma najmniejszego problemu. O czym również trzeba wspomnieć w tym wypadku, to to, że z tyłu znajdujemy głośnik multimedialny i jego lokalizacja powoduje to, że niestety jesteśmy w stanie go dość łatwo zasłonić. Na pokładzie Nubii N jeden Lite znajdujemy także skaner linii papilarnych. Generalnie spodobała mi się bardzo w tym wypadku jego lokalizacja, ponieważ jest on umieszczony w centralnym miejscu z tyłu, gdzie zazwyczaj ląduje nam palec wskazujący. Co również muszę dodać, to to, że skaner jest umieszczony w delikatnym zagłębieniu, tak więc również jesteśmy w stanie go bardzo łatwo wyczuć pod naszym palcem. Samo działanie skanera powiedziałbym, że jest przeciętne. Oczywiście zazwyczaj skaner się nie myli. Oznacza to to, że w większości sytuacji dobrze odczytuje linie papilarne, natomiast samo działanie no, jest takie trochę ospałe. Musimy po prostu, po prostu chwilkę poczekać po przełożeniu palca, aby urządzenie nam się odblokowało. Natomiast tego palca nie musimy tam po prostu wciskać jakoś mocno, delikatnie, po prostu wystarczy ten skaner musnąć i linie papilarne są odczytywane, tak więc w tym wypadku jest to na pewno dość dobra informacja, tak więc skaner linii papilarnych ogólnie w tym wypadku muszę zaliczyć na plus. Przechodzimy do ekranu. Na pokładzie Nubii N jeden Lite znajdujemy ekran pięcio i pół calowy o rozdzielczości niestety H D, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli, co w wypadku tej przekątnej daje nam zagęszczenie dwieście sześćdziesiąt siedem pikseli na cal. Jeśli chodzi o ostrość, jest całkiem w porządku, natomiast oczywiście, kiedy z bliska przypatrzymy się w ten wyświetlacz, widać tutaj jakieś takie nie do końca ostre ikony, nie do końca ostre czcionki, natomiast kiedy z takiej normalnej odległości patrzymy się na ten wyświetlacz, wydaje mi się, że ta rozdzielczość jest w tym wypadku w zupełności wystarczająca, natomiast warto wspomnieć o tym, że nie jest to na pewno ostrość znana z ekranów Full H D czy też ekranów dwa K. Jeśli chodzi o odwzorowanie kolorów, w tym wypadku jest całkiem w porządku, aczkolwiek zauważyłem tego typu przypadłość, że jeśli chodzi o domyślne ustawienie kolorów tego wyświetlacza, Ustawienie tych kolorów jest takie bardzo ciepłe, jeśli chodzi o temperaturę barwową, przez co miałem takie wrażenie, że biel w tym wypadku jest delikatnie, ale jednak pożółkła. Także co zauważyłem, to to, że jeśli mamy uruchomiony jakiś taki biały interfejs, załóżmy z ustawień systemowych, kiedy również ob-, obrócimy sobie wyświetlaczem, wtedy też często ten biały stawał się dużo bardziej żółty pod pewnym kątem, natomiast kiedy mamy różne barwy wyświetlane na naszym wyświetlaczu, w tym wypadku, kiedy patrzymy pod, pod kątem, jest już całkiem w porządku. Tak więc, no szczerze Wam powiem, że ekran tutaj mnie nie porwał, ale jest, powiedzmy, że całkiem akceptowalnie. Warto wspomnieć również o tym, że w ustawieniach systemowych, a także w zakładce wyświetlacz mamy taką zakładkę jak MiraVision. To jest o tyle fajne rozwiązanie, że możemy sobie tutaj w try-, w trybie szybkim wyregulować efekt wyświetlacza, może być standardowy, żywe odwzorowanie kolorów, a także tryb użytkownika, tak więc w tym wypadku również manualnie, zwróćcie uwagę, możemy naprawdę sporo rzeczy tutaj ustawić, tak więc to jest na pewno dość fajna sprawa. W Nubie N jeden Lite wbudowano baterię o pojemności trzy tysiące miliamperogodzin, tak jak Wam pokazywałem przy omawianiu wykonania, niestety tej baterii w samodzielny sposób wyciągnąć nie możemy. Również za sprawą samej ceny tego smartfona, a także samej specyfikacji nie ma co tutaj się spodziewać szybkiego ładowania. Odnośnie samych wyników muszę Wam powiedzieć, że jest całkiem w porządku, natomiast biorąc pod uwagę, że jest w tym wypadku zastosowany ekran H D, spodziewałem się, że z baterią trzy tysiące miliamperogodzin te wyniki będą troszeczkę lepsze i będą dochodzić do około pięciu godzin podświetlonego ekranu. Niestety jeśli chodzi o moje testy, zazwyczaj używałem w takim trybie mieszanym, czyli sieć Wi-Fi, a także sieć L T E i w tym wypadku uzyskiwałem wyniki często od trzech i pół do lekko ponad czterech godzin na podświetlonym ekranie. Te wyniki są całkiem dobre, natomiast szczerze Wam powiem, że spodziewałem się troszeczkę lepszych wyników czasu pracy na jednym ładowaniu. Omawianie systemu zaczynamy standardowo od specyfikacji smartfona. Jeśli chodzi o procesor, na pokładzie Nubii N jeden Lite znajdujemy procesor MediaTek M T sześć siedem trzy siedem. Jest to procesor czterordzeniowy o taktowaniu półtora gigaherca. Mamy również niestety dwa gigabajty pamięci RAM, a także szesnaście gigabajtów pamięci wewnętrznej, z czego dla użytkownika zostaje około jedenastu gigabajtów. Natomiast warto wspomnieć również o tym, że możemy to wszystko sobie rozszerzyć o kartę microSD do pojemności stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. Jeśli chodzi o układ graficzny, znajdujemy tutaj Mali T siedemset dwadzieścia M P dwa i, i powiedzmy sobie szczerze, biorąc pod uwagę tą specyfikację, na pewno nie jest to urządzenie stworzone do najbardziej wymagających gier, tak więc osoby, które chcą dużo grać na telefonie, raczej ten model powinny omijać.
Co również na minus to to, że znajdujemy tutaj jeszcze Androida Marshmallow. Sprawdzałem wielokrotnie, czy jakaś aktualizacja się tutaj pojawiła. Niestety nie, tak więc nadal jest to Android sześć zero Marshmallow, tak więc w tym wypadku jest to również kolejny minus dla tego smartfona. Na pokładzie znajdujemy również Bluetooth cztery jeden, radio F M, brakuje niestety N F C, o tym warto pamiętać. Jeśli chodzi o G P S, w tym wypadku również zauważyłem, że dość długo łapie fixa. Na pewno tym, co ratuje trochę wydajność na co dzień, w takim codziennym użytkowaniu tego smartfona, to jest na pewno to, że producent nie zdecydował się tutaj zastosować jakiejś zasobożernej nakładki i dzięki temu w większości systemu po prostu mamy do czynienia ze stokowym Androidem i to jest pewien ratunek dla tego smartfona, ale niestety jego działanie jest mocno przeciętne i szczerze Wam powiem, że kompletnie wydaje mi się nieadekwatne już nawet do samej ceny. Za pięć stówek jeszcze ok, ale nie za około osiemset złotych, które przyjdzie nam zapłacić za Nubię N jeden Lite. Oczywiście no, nie ma tutaj zdziwienia, z tą specyfikacją urządzenie nie będzie nam długo trzymać otwartych aplikacji w tle. Kiedy uruchomimy sobie kilkanaście aplikacji w tle, będzie diametralnie zwalniać. Takie proste nawet zadanie, jakie ten smartfon miał do wykonania, czyli odtwarzanie muzyki przez Bluetooth w samochodzie, a także uruchomiony Janosik i to już spowodowało co? Niestety restart tego smartfona, taki nieoczekiwany, po prostu trzy razy miałem taką sytuację pod takim mocniejszym obciążeniem, że Nubia się po prostu kompletnie zamroziła, jeśli chodzi o interfejs i miałem taki nieoczekiwany restart, tak więc no wydajność, płynność działania, no to jest po prostu mocno, mocno przeciętna sprawa, jeśli chodzi o ten smartfon. Na pokładzie Nubii N jeden Lite znajdujemy aparat główny osiem megapikseli, potrafi on nagrywać filmy Full H D przy trzydziestu klatkach na sekundę. Niestety swoją drogą te filmy są dość przeciętne, ale co mnie zaskoczyło, to to, że w tym smartfonie znajdujemy elektroniczną stabilizację obrazu i rzeczywiście ona, powiedzmy, że jak na tą półkę cenową radzi sobie nad wyraz dobrze i to mi się w tym wypadku jak najbardziej spodobało. Mamy również aparat przedni i w tym wypadku jest to pięć megapikseli. Niestety i odnośnie obiektywu głównego, jeśli chodzi o obiektyw przedni, nie znalazłem informacji na temat tego, jaką jasność tutaj mamy. Natomiast jeśli chodzi o aparat przedni, co zauważyłem, to to, że kąt tego aparatu jest dość słaby, ponieważ żeby tutaj objąć mnie całego, załóżmy, no to muszę niestety trochę tą rękę odsunąć z urządzeniem, tak więc w tym wypadku to nie jest do końca fajna sprawa. Ale fajną sprawą jest to, że mamy tą diodę L E D do podświetlania zdjęć typu selfie, to jest na pewno dość fajna sprawa. Ona ma, z tego co zauważyłem, takie zimne odwzorowanie kolorów. Dla aparatu przedniego oczywiście mamy tutaj tryb pięknej twarzy, możemy sobie to włączyć, tak więc tam nasza skóra po prostu będzie bardziej wygładzana.
Ogólnie rzecz ujmując, selfiaki są dość przeciętne, tutaj nie będę Was oszukiwać, ale myślę, że przy dobrym oświetleniu możemy w miarę dobre jakościowo zdjęcie typu selfie wykonać. Odnośnie zdjęć z aparatu głównego, w tym wypadku muszę Wam wspomnieć o tym, że tym smartfonem da się zrobić w miarę przyzwoite zdjęcie. Oczywiście nie będzie to zdjęcie przy gorszych warunkach oświetleniowych, ponieważ wtedy niestety ten smartfon radzi sobie bardzo przeciętnie. Aczkolwiek muszę Wam powiedzieć, że co mnie zaskoczyło, to to, że przy dobrym oświetleniu zdjęcia mają ładne odwzorowanie kolorów. Nie są one super szczegółowe, ale zdjęcie wygląda naprawdę bardzo ładnie. Co mnie również zaskoczyło, to to, że ten smartfon potrafi bardzo dobrze ostrzyć na przedmioty z bliska, z czym na przykład nie może sobie poradzić zupełnie testowana również w tym momencie przeze mnie Moto G pięć Plus z teoretycznie dużo lepszym aparatem, tak więc to jest na pewno świetna sprawa. Co również muszę powiedzieć, to to, że mamy tutaj wbudowany tryb H D R, natomiast on nie jest w tym wypadku w formie automatycznej i co mi się nie do końca spodobało, to to, jak ten H D R traktuje zdjęcia. Niestety zdjęcia w tym wypadku są mocno prze-, przepalone, mają takie mocno sztucznie jaskrawe odwzorowanie kolorów i to wygląda naprawdę źle, bardzo źle, tak więc H D R tutaj działa po prostu w sposób tragiczny. To jest na tyle, jeśli chodzi o recenzję Nubii N jeden Lite. Ogólnie rzecz ujmując, z tego smartfona nie byłem zadowolony podczas moich testów. Z takich plusów to na pewno w miarę przyzwoity skaner linii papilarnych, w miarę powiedzmy dobre wykonanie, całkiem przyzwoity ekran i powiedzmy też, że w niektórych warunkach całkiem przyzwoity aparat. Natomiast biorąc pod uwagę to, co ten smartfon oferuje, jak bardzo przeciętną specyfikację tutaj znajdujemy, niestety według mnie cena prawie osiemset złotych jest kompletnie nie do przyjęcia. Oczywiście aktualną cenę tego smartfona możecie sprawdzić, klikając na link w opisie. Ja muszę Wam powiedzieć, że Nubia N jeden Lite niestety śmiało nie jestem w stanie Wam polecić. W tej recenzji to jest na tyle. Jeśli ten materiał Wam się spodobał, zostawcie koniecznie łapkę w górze. Natomiast ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.